W roku następnym, tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym dziewiątym, wybucha wojna z drugą koalicją antyfrancuską. Początkowo Francja ponosi porażkę. W tej sytuacji Francuzi tworzą przy Republice Batawskiej, czyli tak naprawdę na terenie Holandii, Legię Naddunajską, na czele której staje generał Karol Kniaziewicz. W tej legii walczy w stopniu porucznika pułkownik insurekcji kościuszkowskiej Berek Joselewicz, symbol udziału społeczności żydowskiej w walkach o niepodległość Polski. Legia Naddunajska, Legia Kniaziewicza, bierze udział w bitwie pod Hohenlinden w tysiąc osiemsetnym roku. W bitwie tej wyróżnili się Polacy, między innymi brygadier Jan Pawlikowski, który korzystając z pomocy jednego francuskiego konnego strzelca uderzył na całą kompanię. Unieszkodliwił dwóch oficerów i wziął do niewoli pięćdziesięciu siedmiu zmieszanych tym faktem ludzi. Oraz porucznik Telesfor Kostanecki, który z ośmioma ułanami zaatakował sześć gotowych do strzału dział, będących pod osłoną sześćdziesięciu pieszych i zdobył je. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem oraz na portalu Patronite użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.